Siemanko, siemanko, z tej strony Sikor. Postanowiłem sobie pojechać z żonką na weekend do Zakopanego i właśnie idziemy, wchodzimy na szlak. Idziemy zobaczyć wodospad, jakiś wodospad. Wszyscy schodzą ze szlaku, my dopiero wchodzimy, jest godzina 17. Ale nasza odważna dwójka postanowiła, że dzisiaj musimy zobaczyć wodospad. No, tu jakieś rzeczki, terefere. Ogólnie fajnie tu jest. Niby do wodospadu mamy 40 minut, no ale zobaczymy. Na szlaku fajnie jest. Andzia już ciężko dycha.
Weź mnie nie ten. Weź to wytnij. No nie pokazuj.
Idziemy, co jakiś czas będę was informował na bieżąco o naszej sytuacji. Może nie zeżerą nas niedźwiedzie. I tak sobie idziemy i idziemy. A rzeczka sobie płynie, se płynie. Ale fajna woda, ty. Czyściutka. Krystalicznie czysta woda. Czuję, że jesteśmy już blisko. O! O, nie wiem, czy to widzicie. Tam za mną ciul. Góry, ładne góry. Tam idziemy na wodospad, nie? Nie no, żartowałem. Ale ogólnie widok jest zajebisty, tylko że tego nie zobaczycie tego na telefonie, a szkoda, bo jest naprawdę fajnie. Jutro wybieramy się na spływ Dunajcem, także będą nowe atrakcje. Jak nas dzisiaj niedźwiedzie nie zeżerą. Hehehe. Śmiałem się z Andzi, ale powiem wam szczerze, że przeszedłem może z 600 metrów i sam się zacząłem rozbierać. Takie widoczki za nami. Jakby kto pytał. Tutaj rzeczka sobie płynie się.
Co 2 minuty będziesz nagrywał?
Tak.
Ja pierdziu.
Kurde, no szkoda. Na pewno tego nie zobaczycie, ale za nami jest Giewont. Bardzo fajnie widać szczyt. No a my dotarliśmy do naszego wodospadu, no nie? <laughs> Nie no, nabijam się, żartowałem. Idziemy dalej.
Zrób zdjęcie.
Teraz zrobimy z Andzią zdjęcie Giewontu. Góry, nasze piękne góry. To jest naprawdę zajebiście. Nie pokażę wam Andzi, bo mi zabroniła. Chodź, Andzia, chodź. Zaraz sprawdzimy, ile jeszcze mamy do naszego wodospadu. O, tutaj jest jakiś wodospad. Andzia, to jest to. Obejrz. Jesteśmy na miejscu. Uhu. Tam, to coś. Chyba. Coś tam jest. Dobra. Tu. Idziemy dalej. Także widzimy się na miejscu.